Warszawa, szczyt klimatyczny TOGETAIR 2022, dzień trzeci i kolejna debata za nami. Kontynuujemy te gorące tematy związane z ekologią na gorących krzesłach. Moim i Państwa gościem jest pan Piotr Bruździak, dyrektor sprzedaży i marketingu Stena Recycling. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pomagacie Państwo przedsiębiorstwom podnosić poziom recyklingu? W jaki sposób to się odbywa?
Zacznę od tego, że Stena Recycling to firma, która świadczy usługi kompleksowego gospodarowania odpadami. Ta nasza pomoc, ten nasz udział w tym, jak mogą się rozwijać przedsiębiorstwa, dotyczy przede wszystkim tego, co się dzieje z odpadami, które wytwarzają w ramach swoich procesów produkcyjnych. Bardzo często jest tak, że nasz klient czy potencjalny klient prowadzi pewnego rodzaju działalność od wielu lat, być może jakoś modyfikowaną. Jest bardzo mocno skoncentrowany na tak naprawdę swojej produkcji. Odpady są jej integralną częścią, więc to, co możemy zrobić, to na pewno przeanalizować cały system gospodarowania odpadami, sprawdzić, jakie powstają strumienie odpadów, w jaki sposób są gromadzone, jak przygotowywane do dalszego transportu, gdzie trafiają i tak naprawdę po tym, jak są przygotowywane do dalszego zagospodarowania. To są wszystko bardzo ważne elementy, dlatego że jakość, ilość tych odpadów pozwala podjąć decyzję o tym, dokąd powinny trafić, aby podnosić poziom recyklingu, czy być może zmniejszyć ilość wytwarzanego odpadu, albo, jeśli to możliwe, ponownie go wykorzystać.
A jak biznes może wpływać na zrównoważoną konsumpcję i zmieniać przyzwyczajenia konsumentów na te bardziej eko?
Myślę, że tutaj doskonałym przykładem jest to, co obserwujemy już od 5 lat w wynikach konkursu Stena Circular Economy Award. To jest taka inicjatywa, którą zaczęliśmy w 2017 roku. Właśnie jesteśmy po rozstrzygnięciu piątej edycji i widzimy, że pomysł na gospodarkę obiegu zamkniętego, na działanie zgodnie z ideą zrównoważonego rozwoju nie dotyczy tylko pojedynczych firm, nie dotyczy tylko startupów, ale również zaczynają bardzo poważnie o tym myśleć korporacje, wprowadzają bardzo konkretne działania, zmiany w swoim takim codziennym trybie postępowania, wprowadzają produkty, które już są wytworzone z surowców pochodzących z recyklingu, wprowadzają zmianę swoich modeli biznesowych. Tutaj w czasie debaty też wspominałem między innymi o jednym z nagrodzonych w tym roku, czyli IKEA, ich takim projekcie, który pozwala konsumentom przynieść te rzeczy, których już nie używają, a które oni naprawią i mogą trafić do ponownego użytku. To jest bardzo duża, bardzo duża zmiana. Drugim przykładem to również to, co obserwujemy dzisiaj, chociażby firma Orange, która również swoich klientów zachęca bardzo mocno do tego, aby stare routery, stare telefony, stare Modemy internetowe przynieść do oddania do naprawy, dlatego że właśnie elektronika również jest bardzo ważnym strumieniem odpadów, który może zostać z pełnym powodzeniem przetworzony i ponownie użyty do produkcji nowych produktów.
Wymienił Pan tutaj dwie firmy, IKEA i Orange. To nie jest lokowanie produktów, to nie było umówione wcześniej. Proszę powiedzieć, jak przekłada się to na racjonalne, jak przekłada się to na korzyści, między innymi dla tych firm, o których Pan wspomniał, to racjonalna gospodarka odpadami.
Odpady na dzisiaj stanowią bardzo cenny surowiec. Jeżeli surowiec, to jest również pewnego rodzaju źródło przychodu dla firmy. Oczywiście poza ich podstawową działalnością, niemniej jednak jakby wpływają na to, na ile zmienia się bilans kosztów czy przychodów w firmie. A jeżeli nie jest to taki surowiec jak złom czy makulatura, które jakby w sposób oczywisty dzisiaj są po prostu tymi frakcjami, za które odbiorca płaci, to odpowiednie zagospodarowanie wpływa oczywiście na wszystkie inne koszty, które firma ponosi, czyli chociażby koszty magazynowania, transportu czy przygotowania tych odpadów do dalszego procesu zagospodarowania. I to jest jeden wymiar. Natomiast pamiętajmy również o bardzo, w zasadzie najistotniejszym aspekcie, jakim są kwestie środowiskowe. Korzyści środowiskowe są, mam wrażenie, wciąż niewycenialne.
Czyli to po prostu się opłaca.
Opłaca pod każdym względem. To jest również wizerunek tej firmy, również ta działalność, której oczekują klienci.
Dobrze, w takim razie co należy zrobić, żeby zwiększać tę świadomość, żebyśmy mogli jeszcze prężniej działać i jak Państwo mogą do tego dołożyć swoją cegiełkę?
My na pewno możemy nie tylko wspierać, ale inspirować chociażby właśnie wynikami konkursu Stena Circular Economy Award. Wiemy, że jakby te kompetencje, które pozwalają na wdrożenie rozwiązań czy przygotowanie takiego systemu gospodarowania odpadami, wciąż należy rozwijać. U nas te kompetencje są, jesteśmy do dyspozycji firm, możemy takie systemy wspólnie opracowywać, wdrażać i później rozwijać. Myślę, że to jest chyba taka najważniejsza rzecz.
To w takim razie mam nadzieję, że kiedy spotkamy się za rok, będzie Pan mógł powiedzieć, że te działania faktycznie znowu się rozrosły i będziemy mogli mówić o kolejnych firmach, które coraz prężniej działają w kwestii wykorzystania ponownego tych surowców. Pan Piotr Bruździak z firmy Stena Recycling, bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.